Dzień dobry, witam was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w zamku Ralseya, jak widać, a dokładniej to w chapterze czwartym. I przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby zagrać te utwory, te trzy utwory, na hardzie. Już nie mogę się doczekać, to będzie super przygoda. Zacznijmy może od Raise Up Your Butt. Gramy oczywiście na hardzie. Co się może złego stać? Zaczynamy. To była rozgrzewka, ok?
Let's go! Let's go! Udało się. Udało się. E, Na hardzie to zrobiłem za drugim razem. E, Za drugim razem, powtarzam, za drugim razem. A-rank. Dziękuję bardzo. E, spokojnie. Spokojnie. Za drugim będzie lepiej. Na pewno. O Boże, to już wystartowało. E, Zróbmy, zróbmy restart, ok? Bo ja się zamyśliłem. Dobra, to jest może lekko trudniejsze od Raise Up Your Butt, ale nie przesadzajmy, dam radę. Jak powiedziałem, tak zrobię. Przejdę wszystkie utwory na hardzie. Ale może nie dzisiaj. Zobaczymy, zobaczymy.
O Boże, nie klikam W S A D, sorry, bo mi się coś pomyliło znowu. Jak mówiłem, może dzisiaj nie przejdę wszystkich utworów. Nikt nic nie mówił, że dzisiaj mam wszystko zagrać, nie? Tak, teraz będę się próbować z tego wymigać, żeby nie musieć tutaj siedzieć piętnastu godzin. Ja też mam inne zajęcia, więc tak naprawdę to nie.
Jest! Jest! B-rank! Czwórkowy student. Uje, jestem najlepszy, jestem najlepszy. Tak, sto procent prawdy w pięćdziesięciu procentach. Spróbujmy, e, spróbujmy knock you down. Okej, okej, to, to jest trochę, trochę takie, powiem wam, takie... Mógłbym się zamienić na przykład z Suzy albo z Ralseyem. Oni mają chyba prostszą robotę do wykonania. Ralsei nawet nie wiem, co robi, on chyba tylko stoi, a Suzy wali w bębny. Tak. A, nie, dobra, ja, ja już mam dosyć.